I u ciebie to wygląda tak, że budujesz za dużo i dostajesz pompę, a potem czego jesteś smutny, czego dostajesz, a on nic nie dostaje obrażeń.
Bo jak po prostu ja gram na budowanie, to takie mam w mózgu, że muszę budować po prostu.
A tu musisz myśleć, nie budować.
Ale budowanie to jest życie.
O, ty, nowe Tilted jest.
No ale to jest po prostu chromatyczne.
A tu jeszcze musimy polecieć.
Patrz, patrz, patrz. I cyk! 262 level. Lol.
No dawaj tu, bo tu jest coś nowego.
No lecę, lecę, no.
<laughs> W dziurę się wsysał.
Gdzie ja się wsysnął, co?
<laughs> Nie ma.
Koleś. Co mi z twoim telefonem robisz?
A, bo to jest to, ta miejscówka.
Wyposaż plecak. No to jest ta miejscówka, po prostu ona też chromatycznie jest. Zresztą tyle. A tu jest ten rocket, coś tam, to gówno, a jednak nie ma.
A.
Okłamałem cię, ale z tobą frajer.
Ok. Ej, ale tu nie ma domu.
No do dupy jest ta miejscówka, nie wiem po co my tu w ogóle... A, no tak. Bo ty jej nie obcza...
Czemu teraz nie ma domu?
I cyk! No bo to jest biedna miejscówka, jak widzisz.
Ale gówno to teraz jest.
XP.
O, kamień.
Czekaj, wezmę nam chrom, to sobie pójdziemy szybko do strefy albo coś w tym stylu.
No dobra. Tu masz tego SMG i mam jeszcze gluty.
O. Sześciopaki.
<laughs> Będę się nazywał to jakiś nie tak jak ty.
No.
Nie zaglutowałeś.
Dobra, i tak tego nigdy nie użyjemy.
A tu zlutowałeś?
Nie. Poleciałam z tobą.
No widzę. No, ale jesteś miłą świnią.
No, mam nadzieję, że umrzesz, frajerze.
O, świnio. I czego ty masz więcej armura ode mnie?
Bo ja wypiłem potkę. Te potki.
No ty chamie ze strony.
Tu masz beczki.
No dobra. A ile ich?
3.
No, no.
A tu masz jeszcze w środku.
No widzę też, co to jest jeszcze.
I to tyle w tej miejscówce, to nic nie ma w ogóle.
Skrzynka jeszcze gdzieś jest.
No tu jest, już mam otworzyć. I gówno shotgun wypadł.
Czyli... A, gówno shotgun, rozumiem.
To lecimy, nie? A czekaj, tu się nie da lecieć. A nie, da się lecieć.
Da się.
A czekaj,
O, skrzynka. Dobra, lecimy.
dobra. Wole to wybiło. O, dawaj do tego balona jeszcze.
Na tego chyba najlepiej. No.
Fajnie, że się <laughs> zaznacza balon.
O, gówno, kolejny shotgun. Ja to tylko wziąłem macy i też... No.
Dawaj na tutaj.
No spokojnie, ej, może moglibyśmy chyba na kwiatka mojego pójść, bo mam mityczne.
Ej, tu jest typ.
Typy?
Tu są dwóch typów.
Idę. Dobra, jak mnie uczyłeś, nie będę teraz budował wcale. <laughs>
Jeden leży.
Gdzie oni są?
W środku tam byli.
A! A to tak... A jeszcze jeden typ, to jest inny.
No mówię, że dwóch tu jest.
Leży, ale dostał bombę.
O fajnie, dostałem jakimś cudem obrażenia.
No bo tu granat.
I nie mam humora w ogóle. Pychotka.
Granaty!
To serio. Nie rzuca się granatów w teammateów.
Ja to...
Kurde.
Ale to i tak nie zadaje damage'a.
O, DMR.
Ja też mam DMR. O.
To weź gluta.
No dobra. Ptak. O. Fajnie.
Kurde, wolę snajperkę i tak od tego DMR-a. Jakoś mi się do dupy strzela tym napadzie.
No ten DMR dla mnie też jest taki strasznie dziwny. Nie strzela tak prosto, tylko tak jakoś zlatują te pociski.
Albo te strzały te przenikają też dziwnie, nie wiem.
<laughs> Valorant.
To jest jakieś upośledzone, tam gdzieś coś było.
Możemy dojechać, bo i tak nie mamy chyba misji żadnych, no przynajmniej ja. Na idylle.
No, tu się w tym biją. Nie, tam coś zabija się.
Świnio jeździec.
Ino jest. Dostał. Nie ma armora ten koleś.
Leży tam. Dobra, dojeżdżam.
Czuję sobie zamiast...
Serio? Ani razu nie dostał chłop, nie? O, ja mam gluta, nie mam SMG, zapomniałem.
A się tu zabudował.
Ej, jeszcze z innego... Gdzieś indziej strzelają, super. A jesteśmy w dupie. Kolejny team! Co jest? Ale...
Ja mam dwa amunicji.
Idę, mogę ci dać trochę ammo. To jest drugi team. I tam jeszcze gdzieś skądś nawalają. O, właśnie idą. O.
Fajnie się gra na komputery.
Pada, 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 kurwa, pada, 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 kurwa, pada, pada, pada i chuj pada, pada deszcz.
Ojejku.
Tutaj mam z dupą jakąś rozmawiać.
Ale teraz nie możemy płonąć. No tak to byśmy sobie zbudowali daszek i byśmy płonęli.
Ok.
Ja też za niedługo będę miał tą dynię, lol.
O, prawie ci głowę strzeliłem z no-scope'a.
Kto pyta?
Przeleciała ci dosłownie nad ryjem.
To dzielę... A, okej. Taki jesteś, głupkolu.
Nie.
Aha.
Ty taki jesteś, głupkolu.
Spierdala.
Czy jakiś typ leciał obok mnie?
No, tu leci.
O, tu jednak leci dużo ludzi.
No. Polecę na chwasty.
Super, leci. Pas.
Najlepszy pomysł. Pewnie nawet się nie wyrobi ta sadzonka. Ale co z tego?
Gdzie jest ten zastraniec?
O, jednak jest coś. O, mity fioletowe. Epickie.
To nie jest ten.
Jedna świnia.
Gdzie on jest?
Naprawdę.
Już ktoś chce mnie zabić.
No to umieraj.
I tego typa nie ma. Jest wyżej?
Jest. On jest na środku gdzieś.
O, już dostałem.
Albo... No zaczekaj, jem grzyby. Idę do ciebie. Se poradzić sam nie umiesz, nie jesteś samodzielny. No i czemu nie?
No, super. I nie zrobiłem misji dalej. Ten koleś zawsze był na górze. Czego teraz jest na jakimś najwyższym dosłownie miejscu na świecie?
Nie wiem. Się szybko wyleczę może przedtem.
Dobra.
Się spróbuję odrodzić. On jest tutaj, patrz.
To jest ten, no właśnie.
Okej, nic już nie było ciekawego, nie. Jeszcze ammo se cyknę i... Tutaj czy odrodzić, czy nie?
No tutaj ja niby gdzie nie będę przecież potem latał przez pół mapy.
Nie, bo tu się biją typy.
No już kulka. U mnie na monitorze on się dosłownie zatrzymał na sekundę w powietrzu. O, już jeszcze następny.
Zostawcie mnie. Matko! Nie wyrobię z leczeniem. <laughs>
Jeszcze jest typ nad tobą, <laughs> pamiętaj o nim.
Wiem. Tylko przeładuję sobie wszystko.
Pycha.
Jesteś.
Widzisz, daj. No dobra, zostaw mnie.
Ja oponę mu chciałem zbić. <laughs>
On to ucieka, a teraz mnie odnów.
Dobra, idę. O matko. <laughs> 4 kile, jeszcze ubiłem tego typa do zera praktycznie. I fizycznie.
No najpierw muszę z tym chujem pogadać.
No to rozmawiaj z tym chujem. <laughs> Ty masz potyczki. Mam 3 klucze.
No po co mi potyczki, jak mam pistolet? Szary pistolet. O, mam swoje potyczki, on mi dał potyczki.
Ale to przechowuj potyczki, bo ja przechowuję te... Te...
Te, okej, rozumiem.
Apteczki, no.
Czego zawsze ja muszę trzymać potki?
I co jest?
Gówno.
Ty to kupiłeś?
Nic nie kupowałem, o co ci chodzi?
To... <laughs>
<laughs> Co jest niby w ogóle?
No właśnie.
<laughs> Ktoś kupił.
Zainwestuję w żelka.
Nie inwestuj we mnie, bo nie mam amunicji do niczego.
To oddawaj. <laughs> Gdzie jest ta pierdzielona ten? Skrzynka. Dobra, jest.
Nie wiem. Dobra, to idziemy do tego sejfu. Po drodze możemy zginąć, ale...
S. Lo. No możemy iść, czekaj.
Jak tam?
Najbliższy safe tutaj.
O!
O! Ja wezmę gluta, bo glut to glut i glut jest fajny, bo glut. Lol.
Ok.
Patrz, twoje miejsce, twój dom.
O, moje ulubione. O, wsysłem się.
<laughs> Na drugi koniec cię przeniosło. Dobra, chodź, idziemy do sejfu. Ej, możemy się tym wybić.
Gdzie jest sejf?
Zaznaczyłem.
Jaki najbliższy? A, okej.
Możemy się tym wybić. Gdzie się... O, już jesteśmy praktycznie na miejscu.
Ale ja wolę amunicję.
To ja już otwieram sejfik.
Amunicję. O, jestem prawie na miejscu. I czemu nie jestem w chromie? Czy to nie dawało chromu?
Ale jak ta miejscówka będzie cała w chromie, to chyba ci to da chrom, ale to nie jest w chromie.
Ty, teraz robi dźwięk otwierania sejfu.
Zawsze był.
Znaczy się taki znacznik otwierania.
Zawsze był, <laughs> koleś.
Nigdy nie było, panie mysza.
Zawsze był.
Co ta?
<laughs> Nie, że jeszcze wziąłem wszystkie fioletowe bronie, to jeszcze ci zajebałem. Save.
No ja mam wszystko fioletowe teraz, o co ci chodzi? Panie mysza.
Ja też mam. Ja też mam prócz gluta.
No, to graj lepiej, lol.
Możemy jeszcze tu na save polecieć.
No to lecimy.
Czekaj, gdzie był ten save tam?
W dupie był ten sejf.
U Murzyna na wyspie Aladyna, ale ez.
To pytał.
Ja.
Ok.
Lunchpud.
Wiesz, że to nie ma strefy?
No ale przecież możemy otworzyć, mamy na to minutę i 0 sekund. O, kluczyk.
Nie otworzymy za ten czas.
No niestety, takie życie.
O kurde, zaraz kichnę.
Zgiń.
O, snajperka. Masz amunicję do snajperki.
Mam.
Gdzie jest? O.
Tu masz ten. Możesz sobie...
To mam. Ty.
No ale to jest do dupy strasznie. Użyj sobie, to już zżygasz się po pierwszym razie, pierwszym użyciu.
To nie jest to, co było?
Co?
To nie jest to, co było kiedyś?
Nie, no zobacz, patrz, patrz na mnie.
No dobra. <laughs> Kilofnie automatycznie daje, ale gówno.
No.
Dobra, dawaj.
To kiedyś też było na agencji, o. Dawaj tym.
Nie.
O, w dupę typy!
Mysza, lecę!
Ja uciekam!
Dobra, jedź, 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 ja cię wezmę. Wejdę do ciebie. Jednak nie, bo ty nie umiesz jeździć.
To nie umie jeździć.
Zamknij się.
Chodź! No nie. Chodź!
Mysza, nie, no mogę.
No chodź!
Dobra, jedź. Dawaj po zrzut.
I cyk!
A!
O kurde, ty straciłeś HP. Okej, to nie był zbyt dobry pomysł.
Jak ty rzuciłeś beczkę?
Magic. Mam apteczkę.
Ale dużo złota.
Mam apteczkę, ale nie wiem, czy w ciebie inwestować, ale zainwestuję.
Dupę wsadź tą apteczkę, chamie zasrany.
Spoko, ale nie wiem, czy mi się zmieści.
<laughs> Jak się chce, to można wszystko.
<laughs> No to fajnie.
I gdzie jest ten zrzut?
Ten, chodź, zachromuję cię, to stój w miejscu.
Aha, on jest... Aha.
O, fajnie. Czekaj, czekaj, patrz, będę mega mózgiem.
Nie, nie da się.
Da się.
<laughs>
<laughs> O, jeszcze mam teraz sześciopaki, cię wyleczymy.
No ale fajnie.
Widzisz, jestem mega mózgiem. No i znów dostałem! Kuźwa jego mać, stąd. No i teraz mam high ground, misiaczki. Gdzie ucieka?
Nie widzę tu nikogo.
Dostał. Tam, za górką jest. I tu są kolejni!
No to jesteśmy w tak zwanej dupie.
Ja bym polecał wypierdalać.
O, typy mnie dojeżdżają.
Dostał! Ze snajperki.
Tu jest.
Podjeżdża się.
O, fajnie. No to zajebiście, dwóch mnie dojechało.
No to trudno, mysza już cię nie uratuje. Ja pierdolę!
O! Fajnie. Nie no, dobrze było, dobrze było. Bo chujowo nie umiesz grać, no.